3, 4! 3, 4! BUCZI, wybierz sobie beat i nie może być to pierwszy lepszy.
Kurwa, jaki miałeś numer w dzienniku, Paweł? Jaki miałeś numer w dzienniku?
Różnie, 16, 13.
Kurwa, dawaj ten ostatni.
Nie pamiętam, 13 chyba.
To 13. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Nie, tak nie róbcie, bo później będzie, że go oszukałeś i kurwa, no.
No, dokładnie, dokładnie.
Daj mu 14,5, arytmetyczną.
58.
Pół BPM ma więcej. Lecisz, BUCZI, 60 sekund.
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Jesteś stary, no i lecę z kulturą. CZESKI i pierwsze selfie z furą. Yo, i nie no dobra, zjadam rap grę, chociaż wyglądasz, jakbyś śmigał trabantem. Yo, i nie no dobra, wpadam tutaj. BDU się tutaj wpierdala z buta. I nie no dobra, ja jadę tutaj tłuka. Myślał, że Trynkiewicz to mechanik, bo rozbierał malucha. I czekaj tak, wpadam sobie tutaj. Wiadomo, że teraz sobie jadę tego tłuka. I nie no dobra, jadę tutaj pod kontrolą i sobie to zrobię jak Han Solo. Yo, i nie no dobra, jadę tutaj. Wiadomo, że typie się wpierdalam z buta. I nie no dobra, mam tutaj kminę English, a ty się dalej nie nauczyłeś. Yo, i nie no teraz sprawdzaj kmiń, a teraz twoja walka to or not to be.
15 sekund, BUCZI.
Yo, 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 yo. Kurwa, yo, i lecę sobie. Wiadomo, że będą wpierdala tutaj człowiek.
5.
Yo, i nie no, lecę sobie tutaj główka, kurwa, CZESKI, typie, ale stylu.
CZESKI.
4.
Ty nie wybierasz. Ty nie wybierasz, ten sam beat.
Aha, przepraszam, przepraszam.
60 sekund, CZESKI.
Ej, wiesz, że wpierdalam się na siłę, Czubi, a ty się nigdy nie odmieniłeś. Ale wiesz, że kiedy CZESKI zgarnia tutaj pensji, mówisz o maluchu, do którego się nie zmieścisz. Ale wiesz, że w cipę to kolego, kim możesz zostać? Max to hipkiem Lego. Wiesz, że kiedy gramy teraz, to jest prawa, jestem jak Lego, bo szmato cię poskładam. Ale wiesz, że kiedy gramy, o co tu chodzi? Będziesz dobry, kurwa, tylko w grach komputerowych. Ale wiesz, że kiedy czekam, to na spontanie. On jest na lanie, ja czekam na lanie. Wiesz, że kiedy gramy, jest, masz tu przejebane, dlatego wymiatami jest tu pozjadane. Ale wiesz, że teraz mogę to tu zrobić, dlatego wiesz, że każdy się w sumie tym zgodzi. Ty jesteś jak szczur kanałowy, dlatego wiesz, że mam od ciebie więcej swobody. Ale wiesz, że ej, On jest zwykłym chujem i wszyscy już krzyczą ratatatatuje. Ale wiesz, ja przejmuję, teraz wiesz to i wiesz, że wpierdalam cię tutaj, dziecko. Ale wiesz, wpadłeś tutaj znów, chuj z tego, jak miałeś upierdolony stół.
5!
Yo!
6.
60.
60. Niespokojny BUCZI. 60. Lecimy 2 razy po 30.
Yo! Yo, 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 okej, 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 okej. Kamil Durczok, lecę tutaj ze zgrają. Walentynki się zbliżają. Yo, i kiedy wpadam, lecę obczaj. Wiadomo, że będą tu jedzie tego chłopca. Yo, i nie no dobra, lecę w letarg, ty byś mógł tu kurwa ze mną wygrać CFCS-a. Yo, i nie no dobra, jadę z rapem. Ty masz szczur kanałowy, jak walisz w kabel. Yo, i nie no, lecę sobie tutaj. Wiadomo, że będą się tu wpierdala z buta.
5!
I nie no, mam sobie te kultury. 9-7, wtedy podchodził do matury.
Walentynki, co ty jesteś cfelem? Zamienię cię w proch, zbliża się popielec. Ale wiesz, że to jest tu gotowe. Zjadam cię w czwartek, piątek i środę. Jestem tu narodem, zawsze daję na spontanach. Pierdalam cię w sumie tutaj od nocy do rana. Co się pocisz? Po co kurwa te ubrania? Kiedy cię wpierdalam i tak nikt nie zmieni zdania. Jestem dalej tu i spoufalać się lepiej tego nie rób. Jadę wolne style, daję po swojemu. Nie wiem czemu w sumie walczę z Bucim.
5!
Zjadam na wolno tu takie suki.
Lecę sobie dobrze z fartem, święta? Ja czekam na tłusty czwartek. Yo, i kiedy wpadam, zjadam rap grę. Wiadomo, że będą ci da tę prawdę. Yo, i nie no dobra, lecę tutaj rap gry. Co ty powstałeś, kurwa, jest święto zmarłych? Yo, i nie no, lecę tobie tutaj kminka. Zwierzęta gadają, a była Wigilia. Ja pierdolę, kurwa, wpadam sobie. Wiadomo, że typy, kurwa.
Ja cię zjadam i ty już umierasz, mimo że na koszulce mam twój rocznik urodzenia. Wiesz, że wpierdalam się znowu na siema, dlatego wiesz, że mogę cię wpierdolić, rodzi się afera. Ale wiesz, że tłusty czwartek, ale nie będziesz się czuł jak pączek w maśle. Dlatego wiesz, że karmę brawo zjadam i wpierdalam nawet kurwa z marmoladą. Wiesz, że jadę klawo, ale to jest ułom, nie pączek, on jest raczej konfiturą. Wiesz, że hej, to jest ułom tutaj niezły.
5!
Ja na pętli umiem to najlepiej odzwierciedlić, nie jak Puebli. Jestem MC do potęgi, mogę to odkręcić, bo to kawał kwintesencji. Mistrzem pętli jestem chyba ja, a ty dobrze wpadasz, jak dobrze wpadasz w takt. Siema, brat.
Okej, dziękujemy chłopaki. Smutny Bartek, ale wesoły w tłusty czwartek. Dokładnie tak. Kto wygrał tę walkę? Czy tę walkę wygrał BUCZI? 83,7. Czy tę walkę wygrał Czechu CZESKI?
Nie przeskoczyło nam tego. Równiutko. 83,7.
Tę walkę wygrywa CZESKI.
CZESKI wygrywa tę walkę i ma jedno zwycięstwo, tak samo jak BUCZI i tak samo jak Bilu.